Cześć, cześć, cześć! Witam was bardzo serdecznie z tej strony Wotan i mam dla was dzisiaj kolejną misję z tej świetnej gry, jaką jest Commandos 2. Dzisiejsza misja nazywa się Uratować sierżanta Smitha i jak zawsze na samym początku mamy tutaj cutscenkę, która niestety jest troszeczkę przydługawa, ale pokażę wam ją, może troszeczkę opowiem o tej misji. Jak widzicie, w tej misji wykorzystać będziemy czterech komandosów.
I'm always waiting around for you guys.
Lupina, Zielonego Bereta, Sapera i Snajpera.
How rude. Hey, Sapper, what do you have to say for that?
Chociaż, jak może oglądaliście moją szóstą chyba misję, czyli Most na rzece Kwaj, to była piąta chyba misja.
Well, I'd be a lot faster if I didn't have to carry all this equipment. You would still be carrying your beer belly. <laughs>
Silence! I'm trying to communicate with headquarters.
Kombo, duet Zielony Beret i Lupin jest naprawdę straszne, dzięki temu, że Lupin ma tego swojego szczurka i właśnie w tej misji będę próbował przynajmniej wykorzystywać jak najlepiej to kombo.
We're in position, sir. Waiting orders.
I jeszcze tak, tu są takie dwie rzeczy ważne.
Excuse me, sir.
Ta misja jest specyficzna, ponieważ do niej nie ma bonusu.
We're the best in the business. Leave it to us.
Of course we are.
Jak się zbierze cały obrazek, to jakby tak bonus jest dalej na tej mapie, tak
But the town center looks like some sort of Nazi convention.
It looks like Army intelligence hasn't done its job.
jakby dalsza część tej misji jest bonusem.
Again.
I w tym bonusie jest po prostu tak jakby szarża, więc ja będę musiał zabierać wszystkim, ale to wszystkim mundury i po prostu je będę nawet na ziemię wyrzucać.
Indeed. There are large groups of German soldiers and enemy snipers.
That's not our style, sir.
A to z tego powodu, że kiedy zacznie się
We can do it ourselves.
There's a group of Allied soldiers trapped in the church.
atak i zaczną rozwiązywać tych, co leżą na przykład w jakichś budynkach czy na ziemi, bo my będziemy praktycznie wszystkich związywać po prostu.
Doesn't look like they're having a lot of luck. This is where we find our man.
I wtedy jak taki rozwiązany zacznie znów biegać, zacznie biegać i będziemy mogli go zabić i wtedy nam punkty straci, stracimy gwiazdki po prostu.
We'll need to find a first aid kit.
A jak zabierzemy mu mundur, to jak go rozwiążą, to on po prostu będzie zapierdzielał za mapę
This looks like my kind of mission.
The river's edge will be full of mines.
i on już nie będzie się w ogóle nami interesował, więc
What I do.
We'll have to use the enemy resources too.
właśnie w taki sposób będziemy to robić.
We'll stay in contact via the radio, sir.
No i tak, tam jeszcze jak może widzieliście wcześniej był jakby budynek pełen aliantów.
Over and out. Right. Come on, let's go.
I teraz tak, tą misję można zrobić na kilka sposobów, ponieważ tutaj niestety taki mały spoiler, zaraz naszych złapią i uwięzi, wezmą do niewoli. Zostanie nam tylko Lupin.
Give me room!
I kiedyś pamiętam, jak robiłem, jak po prostu zabijałem wszystkich, to po prostu Lupinem biegłem od razu do aliantów, próbowałem czasami przechodzić jakoś dziwnie bocznym przejściem przez... Raczej bocznym przejściem. Prosto przez miny, prosto przez miny szedłem i próbowałem przedostać się po prostu na ślepo. W końcu mi się to udawało, czasami to biegłem sobie tam do tych aliantów, zabierałem któremuś broń i po prostu rozwalałem, strzelając sobie. Ale dzisiaj spróbujemy zrobić to po cichu i na początku uwolnić zielonego bereta. I właśnie jak uwolnimy zielonego bereta Lupinem, wtedy zaczniemy tą całą w ogóle akcję i czyszczenie mapy. I jeszcze wam tak małą jedną rzecz powiem.
We'll never learn to say no.
Tutaj, jak słyszeliście, to, jak gadali po tym niemiecku, chyba od tego, bo tak od tej cutscenki tak bardzo nie lubię niemieckiego. O kurde. Czekajcie chwilę, bo sobie się troszeczkę zagalopowałem, ale dobrze, że zapisałem sobie od razu po tym, jak cutscenka minęła. Więc tak, poczekajmy, on się teraz powinien chyba ruszyć. Kurde, no. Błędy z samego początku, to uwielbiam, zawsze tak, zawsze są jakieś błędy. O, panie, idź sobie. O. Chodź na górę. Hop, no wskakuj, skakuj, Lupin. I teraz tak. Jak wchodzicie na mur, możecie nacisnąć prawym i on wtedy będzie stał po prostu tutaj na murze. Musimy wejść tutaj na górę, ale najpierw poczekamy, aż ten się cofnie. Dlaczego tutaj na górę? Ponieważ tam jest uwięziony zielony beret, a jego najbardziej... To jest pierwsza rzecz, którą chcemy zrobić w tej misji. Chyba dam radę. Dobra. Jak już wejdziemy tutaj na górę, to on już nas nie będzie widział, więc powoli jest dobrze, więc zapiszmy może sobie grę. I teraz tak, nie wchodźcie od razu tutaj do środka, ponieważ, jak widzicie, jeden gość jeszcze tu chodzi. Trzeba poczekać, aż się do nas odwróci, wtedy możemy wskoczyć i mu przywalić. O! Jak chciałem znowu powiedzieć jakieś fajne rzeczy, jak to robić tą misję. I co? I sam coś zrąbałem. Poczekajmy jeszcze chwilę. <clears throat> Wskakujemy zaraz, jak on ma ten... A, bo on widzicie. Raz i teraz. No i wiadomo, Lupin nie może wiązać nikogo, więc musimy wziąć jak najszybciej... No jak najszybciej zielonego bereta i nim zacząć czyścić. Jak mówiłem, będziemy wyrzucać każdy mundur. Może to być dla was dziwne, ale właśnie tak będziemy robić, bo jak mówiłem, to nam się potem opłaci i to bardzo, ponieważ będziemy mogli sobie, znaczy w bonusie w tej misji, po prostu żeby mieć lepszą ocenę. Dobra. Tu można chyba, o ile pamiętam, wejść normalnie i po prostu tych dwóch sprzątnąć.
This is mine.
Okej, jeden jest, drugiego łap i... Dobra.
Good.
Jak mówiłem, ta misja będzie troszeczkę tak jakby skradanie się powoli i tak dalej, ale potem będzie, zobaczycie, jak będzie bonus. W bonusie będzie się działo i to oj, będzie bardzo się działo. Dobra, mamy tutaj dwóch. Poczekamy, jak jeden się cofnie. I teraz tak, jak patrzymy się komandosem, możemy włączyć Lupina i możemy wysłać tutaj mysz.
Yeah.
Tylko żebyśmy sobie tak jak najdalej, najlepiej jak najdalej i jak mysz tylko zejdzie na dół, to schodzimy od razu w dół. Ponieważ tutaj jest naprawdę ciężka rzecz. Trzeba wejść teraz tutaj.
Tak, żeby on nas nie zobaczył.
Okay.
Bo jakby nas zobaczył, to by było, no, niezbyt fajnie. I tu to jest taka, jakby to powiedzieć, rzecz, którą trzeba sobie wyćwiczyć czasami.
Yeah.
Po prostu takie szybkie, szybkie działanie. Puszczenie myszy, zabranie i wejście tutaj za drzwi.
Mine.
I teraz tak, jak wejdziemy tu za drzwi, to lepiej sobie zamknąć. A zaraz zobaczycie dlaczego.
Good.
Weźmy sobie apteczkę. Tak w ogóle tutaj musimy ratować tego sierżanta Smitha, który... Zobaczymy, czy on tutaj nam wejdzie.
Aha.
Jednej rzeczy sobie zapomniałem wziąć od Lupina. To nic, poczekamy chwilę. Mówiłem o tym sierżancie Smithie, który mamy uratować. On jest chory, więc musimy mieć jedną apteczkę, żeby mu przynieść.
Right away, sir.
Tak, żebyśmy mogli mu dać ją.
Good.
Dobra. Gość się cofnął, więc niezbyt fajnie. Musimy poczekać, aż ten się cofnie. Cofnie nam się tutaj, tak, zamknijmy drzwi, ponieważ najpierw on musi wejść nam gdzieś w to miejsce. Wtedy będziemy mogli otworzyć drzwi, bo popatrzcie się. Tutaj też, o, i teraz jakbyśmy mieli otwarte drzwi, by nas zobaczył. A tak to bez problemu.
This is mine.
Mamy go, mamy tego. Znowu lupin, puszczamy sobie myszkę gdzieś tutaj. Myszkę, szczura. Ja zawsze się mylę z tym. Raz mówię szczur, raz mówię mysz. Potem wychodzą.
Mine.
Taka i tak potem i wchodzi taka, a nie inaczej. Dobra, teraz mysz gdzieś tutaj. Tego trzeba z łóżka ściągnąć. Zdążymy?
Good.
No, zdążyliśmy, bez problemu. Dobra. Jak mówiłem, trochę z tymi mundurami będzie roboty.
Mine.
Ale trzeba, niestety trzeba. Dobra, mamy kolejny bonus. I teraz, o ile pamiętam, się chodziło tutaj, tylko Lupin musi tam jeszcze... Lupin, złaź na dół. Nie wkurzaj mnie. Hop.
Yeah.
Dobra, tu Lupin, ty też tutaj.
Yeah.
I czyścimy dalej. Jak widzicie, teraz pokażę wam pełną siłę tego combo, czyli Lupina i Zielonego Bereta. I uwierzcie mi, jest ona duża. Zaraz. Może sobie wczytajmy. Chyba zdążę.
I'm ready.
Chyba zdążę, no. Zawsze to kilka sekund jest zaoszczędzonych.
Good.
Bo powiem tak, jak wczytacie grę, to ona nie liczy wam tego, co robiliście od czasu... No, co na przykład robicie jakiś błąd i musicie wczytać, to ona nie liczy wam czasu tego, co robiliście ten błąd, tylko od wczytania, jakby cofa zegarek. Więc to warto pamiętać i pewnie dlatego mi się udało na
Good.
olbrzymie zrobić 5 gwiazdek, bo dużo tam wczytywałem i myślałem, że jednak mi się nie uda, ale ostatecznie wyszło nawet nie tak źle.
This is mine.
Dobra, i tu jest troszeczkę magii, którą muszę wam pokazać. Okej, rzućmy gdzieś tutaj papierosy.
Good.
To już widzieliście ściąganie ludzi na papierosy, ale Rzućmy gdzieś taką mysz, może powinien zobaczyć papierosy, zaraz przyjdzie tutaj. Po prostu jeden za drugim. Tu praktycznie wszystkich tych ściągniemy w to jedno miejsce. Bezproblemowo. Jak widzicie, idzie wszystko fajnie.
Mine.
I powiem tak. Muzyka w tej misji jest piękna po prostu. Mam nadzieję, że ustawiłem ją wystarczająco, żebyście ją słyszeli. Więc no, po prostu piękna. Dobra, tu zrobiłem mały błąd, więc puśćmy tu mysz. Mam nadzieję, że się uda. Tak, udało się. Nie, <laughs> nie udało się. Już miałem się chwalić, cieszyć, a tu dupa. O, i znowu nie zapisałem.
Leave it to me.
A to może tym razem zrobimy kilka rzeczy szybciej. Zawsze to może jakiś plus. Lupin, skakuj też na dół. Dobra. Okej. Szybciej, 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 gościu. Chodź, chodź. Tam trzeba po prostu... Tu jak zrobiliśmy błąd, trzeba po prostu lepiej patrzeć na zasięg pole widzenia przeciwników, ponieważ tak, ten ma zasięg do aż gdzieś dotąd, ten ma zasięg no podobnie, ale na pewno chyba się da tak zrobić, żeby... Chociaż zresztą zaraz zobaczymy. Na razie zróbmy tego kogo wcześniej.
This is mine.
O, ktoś się złapał. Dobra. Czy ten? Tak, ten, którego chcieliśmy. Więc jest nawet dobrze. I się zjebało. <laughs> O Boże. Raz, tu tego. Wiążemy, bierzemy mundur, rzucamy gdzieś tu. I jeszcze raz. Puśćmy tu już mysz może. Bo złapie się ten? Nie złapał się, no nic. Rzućmy mu jeszcze raz. Może to szybciej troszeczkę pójdzie dzięki temu. A wiadomo, czas jest bardzo ważny, jeśli chcemy zrobić 5 gwiazdek. A 5 gwiazdek chcę zrobić. Nie wiem, czy mi się uda, ale mam naprawdę taką nadzieję. I teraz tak, lepiej puśćmy sobie tu mysz, w razie czego jakby nam się miał znów tak odwrócić, jak wcześniej. A tak to jak widzicie, bezproblemowo. Zabieramy mundur, bo po co im mundury? <clears throat> O, jakaś chrypka mnie złapała, czy coś.
Right away, sir.
Dobra, spróbujmy gdzieś tutaj rzucić. I z nadzieją, że się złapie tylko jeden. Chyba tak, dobrze jest. Teraz mysz. Czy dobrą mysz puściliśmy? Ta, o to chodzi. I jeśli tamten mi od razu nie przybiegnie, to jesteśmy ustawieni bardzo, ale to bardzo dobrze. Ponieważ teraz wystarczy złapać tego tutaj.
I po złapaniu tego tutaj zostaje nam ten i gościu z apteczką. W ogóle chyba w zadaniach mamy, żeby złapać właśnie tamtą apteczkę. Czy ten się złapie na papierosa? Jakie on ma pole widzenia? Ma pole widzenia. Złapie się. No i bardzo dobrze. Czy będziemy musieli go załatwiać? Nawet go chyba nie będziemy tam ciągnąć, tu go załatwimy. Nic się nie powinno stać. To jest nawet bezpiecznie. Zanieśmy go chociaż troszeczkę dalej. Tak, żeby dla bezpieczeństwa. Lepiej teraz spokojnie sobie zanieść gościa, niż potem się męczyć.
Okay.
Dobra, chyba zdążymy. Uach, ledwo, ledwo, ale zdążyliśmy. Okej, to i to. Ło, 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 ło. Kurde. Dobra. Jest błąd. Tylko czy ja zapisałem tutaj, bo już nie pamiętam. Nie.
Piece of cake.
Chodź. Ten nas widział. Patrzcie. Może mu rzucimy tu papierosy, on już wychodzi.
Okay.
O, idealnie, proszę. Aha.
Mine.
No nie spodziewałem się, że mi tak dobrze pójdzie. Więc jest fajnie, jest dobrze. Wyrzućmy trochę munduru, żebyśmy mogli brać nowe. Ponieważ one nam się przydadzą. I teraz tak, o ile pamiętam, to tu jeszcze jeden nam gościu chodzi. Tak, chodzi nam tu gościu. Rzućmy mu szybko.
Mine.
Okej, chwila skupienia.
Mine.
Byleby wszystko dobrze poszło. Okej. No to mamy nawet ładnie załatwione tutaj to i owo. Teraz by się zdało zrobić takie coś. Łapiemy tych stąd.
Right away, sir.
Jak mówiłem, duet zielony i lupin. Tego najpierw trzeba by złapać. I jak tego złapiemy, to zajmiemy się tym, więc puścimy sobie tutaj mysz.
I was born for this.
Okej, mysz poszła. Czy złapała tylko jednego? Tak, złapała jednego. Chodź, leć, gościu. Trupa tu masz. Dobrze. Łapiemy go od razu tego na górze? Zdążymy? Nie zdążyliśmy chyba.
Czy jednak tak? Kurde. Nie mam papierosów. Gdzie są? Zostawiłem gdzieś papierosy.
Okay.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Wrócił się, nie wiem w jaki sposób, ale się wrócił. A gdzie papierosy? Aj, tam leżał, widzicie? Błąd, błąd i jeszcze raz błąd. Który mogłem ładnie zapłacić, jakby nie to, że się wrócił. Znów czas by się...
This is mine.
Znowu więcej czasu straconego. Dobra, wiążemy ich.
Mine.
Mundury są bardzo ważne. I okej, tu mam już kilku załatwionych, więc teraz może... Ten budynek? Co o tym myślicie? Ja myślę, że będzie nawet dobrze, więc patrzcie, jak się robi ten budynek. Ten budynek robi się lupinem. Lupin tędy, tutaj. Nie tu, nie tu. Tutaj, dobrze. W ogóle, kurde, lupin to jest kozak. Po drucie. Zaraz będziemy potem do tamtego pokoju wchodzić. Dobra, tu możemy wejść, tu jest bezpiecznie nawet. I teraz tak, mamy jednego tu, jednego tu.
Okay.
Trzech na górze i dwóch tutaj. Rozeznanie zrobione. Robimy dalej. Mamy sapera. Po cichutku. No, otwórz te drzwi, pogadaj z saperem. I teraz tak, saper będzie sobie teraz ten budynek czyścił. Raz.
No problem.
Zabaweczki dla sapera. Tutaj w ogóle są miny w tej misji, więc będziemy mogli je potem rozminować. I te miny przydadzą nam się do bonusu. Bo tak to w misji wiadomo, nie będziemy ich wykorzystywać.
Uh-huh.
Z bardzo łatwe, bardzo prostego powodu, że po prostu nikogo nie zabijamy w tej misji. Dopiero w bonusie zacznie się, jakby to powiedzieć, krwawa rzeź. To w niej możemy już użyć troszeczkę min. Dobra, to nam się nie przyda. Nie myślę, żebym HP stracił, ale apteczkę weźmy.
No problem.
Bo jednak apteczka może się w jakiś sposób przydać. Dobra. Teraz by się zdało zabrać tego. I ja wam zaraz pokażę, w jaki sposób. Robimy to tak. Stajemy tutaj tym, Lupin niech sobie siedzi tu. A ten. Jak widzicie, ten nam tutaj stoi. Sprawdźmy, czy na papierosy się złapie. Tak, złapał się na papierosy. Czy nie? Nie. Kurde! Ciało jakieś.
Uh-huh. Uh-huh.
Wow, jak ja to zrobiłem. To było dobre. What? Okej. Nie wiem jak, ale się udało. Sprawdźmy jeszcze raz, czy się złapie tym razem może.
Agreed.
I teraz tak, przełączamy tutaj na tego i ten zobaczył ciało, widzicie? To jest, no, czasami trzeba myśleć, gdzie się ciała zostawia, ponieważ oprócz papierosów to chyba ciała są, jakby to powiedzieć, największym takim wabikiem na właśnie, na przeciwników. No, mogłem tu mysz puścić, ale równie dobrze... What? Kurde! Aj! To jest jak ja zapisałem. Sprawdźmy.
I'm ready.
Aha, przed całym budynkiem. No i widzicie, kolejny błąd. Prawdopodobnie zostawiłem tam papierosy i któryś z tych... O, widzicie, jest tu kilka osób. Któryś z tych się po prostu cofnął. Lupin, wchodź tam do środka. Któryś się cofnął i po prostu zobaczył mojego zielonego bereta, więc... No niestety, trzeba od początku kilka rzeczy zrobić. Mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzało. Mógłbym robić takie cięcia w niektórych miejscach, gdzie właśnie się takie rzeczy dzieją.
No problem.
Ale czy ja wiem, to jest kilka minut, żeby powtórzyć, znaczy kilka minut, nawet nie minuty, to są, no może maks minuta, dwie, żeby powtórzyć to, co przed chwilą tu robiłem.
Yeah.
Więc nie sądzę, żeby to było aż tak ważne, żebym to powtarzał po prostu. Okej, tu był bonus, to było to.
No problem.
Bierzemy tu, o widzicie, tak to na tę skrzyneczkę. Nie widziałem wcześniej skrzynki, teraz sobie nie ominę, granaty. Może się przydadzą w bonusie, więc zostawmy sobie je. Zawsze to zabezpieczenie.
No problem.
<laughs> Albo jakbyśmy się chcieli pobawić trochę. Dobra. To jest gotowe. Więc teraz znowu... A ty gdzie jesteś, Lupin? Lupin w dobrym miejscu. Znowu ty. Tylko tak. Najpierw chyba ten nam tutaj widzi.
Right away, sir.
To zróbmy tak. Zróbmy ciało, weźmy jedno. Wróćmy gdzieś w tym miejscu.
Aha. Okay.
Mam nadzieję, że się złapie na ciało. Tak, złapał się, dobra. Czy poszedł tam kolejny już po papierosy? Mam nadzieję, że nie, bo jeśli tak, to nas teraz będzie widział. A tego byśmy nie chcieli. I tym razem zabierzmy papierosy. What? Wow, ale fart.
Fine.
Ale fart.
Fine.
To było bliskie. Prawie się nadziałem na gościa. Ale jest refleks jeszcze w komandosach.
Agreed.
Dobra, czy jeszcze ktoś nam... A, bo ten gościu z budynku tutaj przyszedł. Mamy jeszcze jednego tutaj, którego by się dało ściągnąć, ale tego może potem. Najpierw się tym zajmijmy może. Nie chciałem. Co mi tu włączasz? Okej.
Aha.
Rzućmy mu te papierosy. Złapie się, złapał się.
Okay.
Wchodź tam.
That's it.
Okej, mamy tych. Wszystko gra. Jest ładnie.
That's it.
Teraz sprawdźmy może jeszcze, czy Komandos jest ok, więc teraz zapiszmy szybko. I zrobimy takie coś, patrzcie. Wystarczy tu się przebiec. On się wtedy odwraca.
That's it.
Kurde! A widzicie, chciałem znowu się popisać i mi się nie udało. Chodźmy Lupinem.
Good choice, Colonel.
Huh? Okay.
Po prostu w ten sposób będzie dużo łatwiej i bezproblemowo.
No problem.
Dobra. Niby tu bym było już wszystko oprócz tych na górze, ale tych na górze najpierw musimy tego ściągnąć, więc on będzie ściągany z takim samym sposobem jak wcześniej. Tylko...
Yep.
<coughs> Sorry, przepraszam. Ach. Tylko najpierw musimy go wybawić z tego budynku. Bo tak to go zostawić nie możemy. Dobra, tu mamy ciągle tego jednego. Ten jak ma widok? Ten ma jak widok. Muszę się wszystko tutaj rozpatrzyć dobrze. Ten mnie tego niepokoi. A nie, jest dobrze, jest dobrze. Możemy tego załatwić. Wystarczy, że podejdziemy tutaj, rzucimy gdzieś tu.
Right away, sir.
Nie podejdzie?
Good.
Trochę dalej.
Done.
To inny.
Aha.
Okej, jedziemy dalej. Aj, błąd.
It's ready.
Czekajcie, chwilę się rozproszyłem, bo ktoś mi do pokoju wszedł znowu. A, gdzie my tu jesteśmy? Okej, jesteśmy w tym miejscu, więc wszystko jest okej.
On my way.
Lupin, Lupin, puść tu myszkę.
Huh? Aha.
Ty, tego łap. Możemy, powiem wam, wziąć tego gościa i wrzucić go do skrzyni, to mu się nic nie stanie.
Okay.
I znowu musimy zrobić to, co wcześniej, tylko może troszeczkę inaczej to zagramy.
Okay.
Bo wcześniej nam się nie udało tego zrobić tak, jakbyśmy chcieli.
Aha.
A teraz zrobimy to troszeczkę w inny sposób. Po prostu najpierw załatwimy tego.
Fine.
Weźmy mundur, wywalmy mundur. Teraz tak, ten, żeby się złapał, rzucimy mu gdzieś tu papierosy. Tu za róg starczy.
Fine.
A.
Okay.
Wiej.
Aha.
Okej. Troszeczkę było bliskie, ale się udało.
Good.
Bliskie niepowodzenia. A, już więcej mundurów nie wezmę. Trzeba znowu troszeczkę wyrzucić. O, będziemy sobie jako medyk chodzić. Zielony beret, który będzie leczył pięścią w twarz.
Aha.
Okej, kolejny załatwiony.
Fine.
I teraz tak, tu nam chyba jeden gościu chodzi, więc może lepiej, żeby... Dla bezpieczeństwa weźmy ciało. Zawsze to będzie łatwiej potem.
Piece of cake.
Teraz tak, jak snajper ma. Snajpera nawet nie zobaczy chyba pola. Dobra. Próbujemy jeszcze raz.
Done.
Udało się.
Okay.
I o ile będzie ok wszystko, goście rzuci na ciało i wtedy będziemy mogli po prostu wejść tam na górę i ich załatwić po puszczeniu myszy, coś w tym stylu. Więc jest wszystko ok jak na razie. Tak, jest, udało się.
Let's go.
Jeden, drugi,
That's it.
mundur i teraz jeszcze tych na górze załatwmy. A ty... A nie, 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 ło!
Okay.
Chciałem biec po papierosy, ale wtedy by nas snajper przecież załatwił.
Yes?
Dobrze się cofnąłem. Czy mysz może wejść na górę? Może wejść na górę. Tylko to ona gdzieś tak tu musi chyba.
Huh? Okay.
Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
Yes, sir.
Nie wiem, co snajper właśnie zrobił. Odwrócił się w naszą stronę, ale potem się jakoś, nie wiem, czy nad nie było tego czegoś, że nas zobaczył.
That's it.
Weźmy może naboje, przydadzą się do bonusu. I co? Ja myślę, że troszeczkę zrobiliśmy w tym odcinku. Uratowaliśmy sapera i zielonego bereta. Wyczyściliśmy jeden cały budynek tutaj i kawałek drugiego budynku, ponieważ tam jeszcze nam trochę brakuje.
How does
Więc może podejdźmy po ten budynek i tam zakończymy dzisiejszy odcinek.
Let's go, sir.
Tylko tutaj wszystkie drzwi trzeba otwierać lupinem.
All of us?
Tak to już jest. Dobra, więc to w tym odcinku by było na tyle.
All of us?
W następnym skończymy ten budynek, bo nam zostało jeszcze jedno piętro, które nawet nie jest zbyt trudne. Zajmiemy się potem tym i w następnym odcinku po skończeniu tego budynku pójdziemy na ten. Pewnie wyczyścimy tutaj gdzieś na dole jeszcze cokolwiek nam zostało i zaczniemy powoli zajmować się drugą stroną, czyli ratowaniem naszych aliantów i całej tej tutaj ekipy. Jak widzicie, oni są tu nieźle, nieźle, jakby to powiedzieć, umiejscowieni. Wszędzie, gdzie chwilę jakieś zasieki, tutaj biega ktoś, tutaj trzech, tutaj jeden biega, a jeszcze zobaczycie, co będzie w bonusie. W bonusie to po prostu będzie miazga. Ale to już w następnym odcinku, czy tam jeszcze w następnym.
All ready, sir.
Yes?
Na dzisiaj się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się już prawdopodobnie jutro, kiedy wstawię kolejny odcinek, ponieważ chcę jak najszybciej skończyć całą tą serię.
Good idea, I suppose.
To jeszcze raz, dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się kolejnym razem. Na razie.